<clears throat> Witam Was ponownie. Tutaj Wam pokażę, bo idę po drodze do sklepu. To są sklepy. To jest sklep z roślinkami. Można sobie kupić tutaj. Siedzą w tych chatkach sobie sprzedawcy i sobie, sobie handlują różnymi różnościami. Możecie sobie kupić takie roślinki. Nie wiem, czy tutaj, czy oni tu w nocy siedzą, ale, ale są ładne. Takie jak my mamy w domach, w szklarniach, to oni mają tutaj na co dzień. Oczywiście ruch, o, szczurek. Jest też taki dobry pas zieleni. Dzięki temu. Jest po dwunastej. Większość sprzedawców albo sobie śpi, albo już po dwunastej jest modlitwa. Po dwunastej to o, taka palma sobie rośnie. Po drugiej stronie sobie pracownicy sobie siedzą. Muszę patrzeć tutaj prawą, na lewą stronę, żeby mnie nie przejechali, bo tutaj jest prawo silniejszego. <laughs> No, takie różności są. O, takie można sobie kupić roślineczki. Asparagus. Ja mówię, teraz robię nagranie, robię w Full H D. No i po drugiej stronie takie coś. Ziemia do kwiatków. Nie wiem, czy dobrze ostrość łapię teraz, ale tutaj masz takie różności. Można sobie kupić wiszące. Takie ładne kwiatki. Tam na Instagram, na Facebooka wrzucam takie kwiatki ładne z tym. Selamat pagi. Tu są takie ładne. Powiedziałem ładnie pani dzień dobry, to do pani też tu sprzedaje. Oni raczej się cieszą, jak się... Tylko byle nie filmować tych bardzo takich tych, no, muzułman. Niektórzy bardzo nie chcą, ale ci sprzedawcy raczej chcą, bo to jest dla nich reklama. Można poczuć się w, tutaj jak w buszu. Jakby się weszło tam w środek, tam w te donice, to jak w buszu. No ładne kwiatuszki.
Chyba przejdę do innych ustawień, bo tu ostrość wolno jakaś łapę dziwnie. No. Także roślinność tu jest bogata. Jest bogata roślinność tutaj. Ktoś ma ogródek, może sobie przyjść i sobie elegancko w ogródkach nakupować różności. No oni tu siedzą chyba dzień i noc, mi się wydaje, w tych kanciapkach. Podlewają, pilnują tego. To chyba tylko raz widziałem, żeby ktoś coś tutaj kupował. No ale skoro oni tu siedzą, chociaż tutaj to tak z tą pracą jest dziwnie, bo śpią na tych komarkach, też nie widzę, żeby za dużo klientów wozili. Nie ma dużo turystów i to jest problem. Chociaż już widzę coraz więcej, od dwóch tygodni coraz więcej turystów się pojawia. Mam na myśli białoskórych. Z Japonii widziałem troszkę. O, nasza pokrzywa indyjska. O, to też w Polsce jest dosyć często widoczne. No jest, jest pełno różności takich. No a za mną jest kanał. To nie jest rzeka, tylko to jest kanał burzowy. Ja wam go później pokażę. To, to jest ściek. Taki, o, fikus, proszę. To jest fikus. Później pokażę, bo może nagram takiego fikusa już takiego wielkiego jak drzewo. No, i są takie ogródeczki. Kolejny sprzedawca, nie wiem, czy będzie chciał, żeby go filmować. Raczej nie będę się starał go filmować. Selamat pagi. O, tu ma, pokazuje takie bluszcze wiszące. <clears throat> Albo takie ładne nam pan pokazuje. Albo takie ładne. It's a movie from all the world. <laughs> Terima kasih. Dziękowałem panu ładnie. Tutaj pan ma też takie wyposażenie. No, tam sobie siedzi, śpi. Można kupić maty, można kupić ziemię, można kupić nawóz. No. I tak widzicie, i tutaj to, to się ciągnie ta ulica i ciągnie. Za chwilę każdy ma coś lepszego. Takie ładne. Ładne można sobie nakupować.
Właśnie, troszkę tak jak parę zwrotów trzeba się chociaż nauczyć. Proszę i róże nawet nasze. Dobrze jest znać chociaż parę zwrotów, żeby, żeby tych... Oni są bardzo uprzejmi ci ludzie. Nie mają żadnych problemów. Fikusy. O. Pamiętam, moja mama zawsze miała problemy z fikusami. Tutaj sobie rosną. No i tak aż do tamtąd się ciągnie. A jeszcze wam pokażę, pokażę wam, pokażę wam ten kanał burzowy. Masakra. Tak wygląda kanał burzowy, burzowo-ściekowy. No i dzisiaj tak nie śmierdzi, ale przeważnie to jest tak smród. I powiem wam, że tutaj w tym nawet żyją ryby. Nieduże, takie małe, małe rybki, ale są. Nie chce mi się... Nie wiem, czy będzie, to nie będzie chyba widać tu w tej kałuży zostały, bo tam jakaś świeża woda dochodzi. One są tak małe, że nie widać. Mniejsza o to. Nie chcę ich dotykać, bo z tego kanału. Tak. No, jak będzie coś ciekawego, to, to wam jeszcze nagram. To na razie tyle. O, kaktusy no, takie ładne. No i tutaj wam pokażę przy ulicy takie fajne podpory z bambusa. A tu są takie wielkie bloki. Takie ładne podpory. Te kwiatki, o, już teraz się ładnie, ładnie się rozłożyły. Tak to były takie ściśnięte kolby, a tak teraz wyglądają. A teraz wyglądają jak na... No i tutaj są takie ładne podpory zrobione z bambusa. One mają za zadanie podpierać te drzewa. I to jest tak w sumie w całej Dżakarcie w koło. Jak sobie patrzę, to tak jest. Takie domy. Takie domy. Ten Citibank to jest mój odnośnik. Jak chodzę po Dżakarcie, to jest mój punkt odniesienia. Jak, jak mam go w zasięgu wzroku, to wiem, gdzie jestem. Się można troszkę zgubić. Ruch jak zawsze. Znaczy nie, nie jest taki duży. Większy, większy był przed Ramadanem. W Ramadanie jest trochę, ruch jest trochę słabszy.
No, takie kwiatuszki sobie tu rosną. Idę, szukam sklepu takiego większego, bo potrzebuję ogórków w occie. Się najadłem się warzyw, najadłem się za dużo owoców. To znaczy jem za dużo owoców świeżych. I mi się soki żołądkowe rozrzedziły, muszę teraz jakimś kwaśnym octem zakwasić żołądek. Zobaczymy. Zawsze mi pomagało, zobaczymy, zobaczymy czy teraz. No i flaga. Czerwona. Dwóch pracuje, reszta ogląda. To jest jedna z główniejszych ulic. Ruch jest trochę duży. I grzebią w roślinkach i mają hełmy, kaski ochronne, nie wiem po co. No ale tak widocznie jest.